Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dziewiąty numer C D Action z lutego dziewięćdziesiątego siódmego roku. W tym filmie zrobimy sobie takie krótkie wprowadzenie do tego numeru. Pokażę Wam mniej więcej, czego będziemy mogli się spodziewać, jakie gry możemy w nim zobaczyć oraz pod koniec filmu przejrzymy sobie menu, czyli już to, co tam faktycznie będzie na tych płytkach. Zaczynamy od okładki, czyli no, standardowo dwie płyty C D. Tutaj przeglądamy właśnie P D F a. Mam też fizyczny numer, także w ostatnim filmie z tego cyklu przejrzymy sobie fizyczny numer. Mimo że nie jest on w jakimś super stanie, ale no, le-, lepiej mieć niż nie mieć, że tak powiem, do takich filmów. I wracając właśnie do okładki, no to e, od razu chwalą się właśnie muzycznym uderzeniem. E, jest pełna komercyjna wersja programu Jammers Hit Session. Nie wiem jeszcze, co to jest, no ale jak dojdziemy do mm, przeglądania tego programu, to oczywiście się dowiem, czyli pewnie kolejny jakiś program do edycji muzyki, którego nie będę potrafił używać. E, następnie mamy trzy D Studio Max, em, Encyklopedia Przyrody, e, Ziemia we, we Wszechświecie, profesor Salvadore, Salvadore. Czyli nadal mamy jeszcze dosyć sporo programów w tych numerach, jest dosyć duży nacisk na nie kładziony. E, pod kątem gier, no to na okładce możemy zobaczyć Down in the Dumps, no, czyli to jest bodajże ten obrazek z tej gierki. E, Heroes of Might and Magic dwa, to, to jest bardzo istotna gierka. E, Beavis, Butthead, Star Trek Borg, A dziesięć Kubal, tak? Sega Rally Championships, Magic the Gathering. Mm, cena była wtedy dwanaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Tutaj w stosunku do poprzedniej okładki pojawił się znaczek R, czyli prawa zastrzeżone, o ile dobrze kojarzę. I to myślę, że to będzie na tyle, także przejdziemy sobie teraz do wstępniaka, który był napisany przez pana Mariusza Turowskiego. Tutaj podkreśliłem takie parę ele-, parę elementów. Generalnie wstępniak, o ile do, do poprzednich numerów tam nie mogłem się za bardzo przyczepić do czegoś, tak ten wstępniak, nie wiem, tak mam wrażenie, że albo Mariusz był bardzo zmęczony, jak go pisał, albo coś innego się stało. No bo tak, legendy R P G Heroes of Might and Magic, no, Might and Magic tak, ale Heroes to nie jest gra R P G, więc nie wiem, co się tutaj, co się tutaj dokładnie stało. Na pewno w tekście jest takich, jakby to powiedzieć, no, tego typu zdanie, są to znaki czasu, czy gdzieś tam uwznieślenie, potężna dawka, dawka emocji estetycznych, tak, tak się to trochę dziwnie czyta, <laughs> że tak powiem. No, czy, czy już jakieś takie same, nie wiem, tutaj coś właśnie piszę wcześniej, że, że C D Action jest napuchnięte i że jest dużo treści, że jest natłok treści i tak dalej. I, i w pewnym momencie wychodzi, że jego miejsce zajmuje coraz bardziej dopieszczony spis treści. Takie, takie trochę, te frazy, jakby ten wstępniak był pisany na, na, na kilka razy i do ostatniej wersji się dostały jakieś takie, nie wiem, odpady, <laughs> że tak powiem.
Eee, no, czy tutaj tak samo, nie wiem bo w ogóle po co, po co to jest. Wolność słowa, wolność zrzeszania się, swobody obywatelskie, prawa człowieka. Nie, nie rozumiem, nie rozumiem za bardzo. Podobnie, czwarty znak czasu. Znaczy no, rozumiem, że były jakieś programy, które były bardzo ważne, ale tak żeby, nie wiem, <laughs> to takie, takie trochę wzięte z dupy zdania. No, nie wiem, ciężko, ciężko powiedzieć. No i tutaj ponownie pełna wersja Jammer Hit Session, bardzo istotne dla naczelnego. No to i dalej mamy jakieś pochwały, że chłopaki sobie nie dają wciskać kitu, czyli e, musieli się męczyć z pisaniem tekstów do encyklopedii. Przynajmniej ja to tak widzę. Potem jeszcze e, jest sneak peek do następnego miesiąca, że będziemy mieli Skynet, Whirlwind, Swift, ale e, właśnie te programy, czy raczej te gierki już były omawiane w poprzednich numerach. Nawet było demo e, wszystkich tych trzech, także nie, nie, nie ogarniam właśnie za bardzo. I dlatego właśnie tak mam wrażenie, że ten tekst był tak trochę dziwnie pisany. No ale cóż. Dobra, to tak, tak zobaczymy sobie jeszcze tylko tak chwilę spis treści. Spis treści faktycznie jest trochę bardziej czytelny. Cały czas widać, że, że to się rozwijało i te opisy były coraz lepiej wykonywane, że tak powiem. No nie wiem, samo, samo to, że jest parę właśnie tekstu, znaczy parę tekstu, jest, jest parę informacji na temat tego, co możemy znaleźć na, na danej stronie. Więc jeśli ktoś nie czytał od deski do deski, to mógł sobie wybrać, co tam chciał. Tutaj przy screenach im się trochę pomieszało, ponieważ screen pięćdziesiąty to jest Might and Magic i on był przypisany do siedemdziesiątego drugiego, a siedemdziesiąty drugi to była właśnie ta gierka Down in the Dumps. Więc troszeczkę tutaj było błędów. Znaczy generalnie w tych pierwszych numerach to strasznie dużo było literówek i tak dalej. Tutaj, to, to, co jest właśnie fajne, no to jest opis tego, co możemy znaleźć na cover, cover C D. Dobrze, więc tak, to myślę, że tutaj z tego to będzie tyle. I przejdziemy sobie teraz do, do menu płytek, co tam będziemy mogli znaleźć sobie na płytkach. Czyli tak, odpalimy sobie menu pierwszej, dosowej płytki. I tutaj mamy standardowo to samo menu już od jakiegoś czasu, bodajże od, od trzeciego albo czwartego numeru, czyli też jakieś takie coś, coś w kosmosie, że tak powiem. Share, czy mam jakiś quick, quick viewer, D J copy, dob-, dobry program kopiujący. Następnie mamy gry, tutaj mamy już troszeczkę więcej rzeczy. Z takich, tak, Gene Machine właśnie kojarzę, ponieważ nie było dema w poprzednim numerze, tutaj jest nawet napisane, że jest recenzja, także sobie to przejdzie, przejrzymy. Demo Monkey Island dwa. Umilę oczekiwanie na najnowsze wydanie Małpiej Wyspy, grając w Monkey Island dwa. Tutaj fajny tekst. Monkey Island trzy, niestety to tylko animacja. No cóż, niestety, niestety. Quake już był. Nie wiem, czy to była konkretnie ta wersja, czy jakaś inna, to sobie to oczywiście porównamy, jak sobie dojdziemy do, Jak sobie dojdziemy do tej gry. I tutaj podobnie jest Broken Sword. Kojarzę tą serię, nigdy nie grałem, więc teraz będę miał okazję, <laughs> żeby to zrobić w tym, w tym module, że tak powiem, z tego numeru. Programy tutaj mamy trochę mniej tych programów. Tak, Geometry już było, to jest jakaś poprawiona wersja, podobnie Pythagoras, bo to jest od tej, od tej samej firmy, także wrzucili jej w tym samym momencie. U N B nie wiem, co to jest, U N B dwa też nie wiem, co to jest, to jak, jakieś wersje poprawione. Także to oczywiście też sobie przejrzymy. Scena, czyli tutaj domyślam się, że będzie trochę, trochę dem. Mam nadzieję, że Graber wytrzyma. <laughs> Zawsze miałem właśnie problemy z nagrywaniem, jak się te rozdzielczości się tak, tak, tak dziwnie zmieniały, że tak powiem. Dobrze, to tak, tutaj będzie tyle. Przejdziemy sobie teraz do kolejnej płytki. I tutaj płytka Windowsowa ponownie ma cały czas to, to samo menu, tylko inaczej, z inną treścią, że tak powiem, od, od czwartego numeru. Czyli mamy tutaj Jammer Hit Session, DirectX, jakiś, coś, jakiś program o Simpsonach, Let's Draw, Zamek Królewski, parę sterowników, jakaś ziemia we wszechświecie. Następnie mamy Shareware, mamy tylko jeden, Business Cards. Coś w tym miesiącu cienko było. A jeśli chodzi o, o gry Kirkit, no to mamy nawet parę, także spoko. Heroes of Might and Magic to będziemy na pewno ogrywać długo, no to na, na tej grze straciłem tyle czasu, że <laughs> szkoda by było tego nie wykorzystać i znowu nie stracić dużo czasu. Magic the Gathering to e, karcianka. Tak coś mi się kojarzy, że chyba kiedyś widziałem tą grę albo grałem w nią, także też, też powinno być spoko. I Extras mamy trzy D Studio Max, ale z tego co kojarzę, to jest chyba tylko jakaś prezentacja czy, czy jakiś filmik, także to sobie też zobaczymy na końcu. Dobra, to w tym filmie to tak naprawdę już wszystko i od razu zaczniemy sobie później w kolejnym filmie już przeglądanie gier z kompaktu dosowego. No to dzięki za oglądanie i do zobaczenia, mam nadzieję szybko. Cześć.